W dniu dzisiejszym w Świetlicy Wiejskiej w Letnikach i Straży Pożarnej w Letnikach odbywa się konferencja pod nazwą Dziedzictwo Kulturowe i Przyrodnicze Gminy Dobrzyniewo Duże. Jest to konferencja wieńcząca projekt promocyjny Promocja Gminy Dobrzyniewo Duże, gdzie otrzymaliśmy dofinansowanie poprzez lokalną grupę działania Puszcza Knyszyńska. Podpisaliśmy umowę z marszałkiem i w ramach tego projektu stworzyliśmy folder, który przedstawia walory właśnie kulturowe, przyrodnicze gminy Dobrzyniewo Duże. Udało się też wydać dwutomową książkę na temat dziejów parafii Dobrzyniewo Duże Edwarda Popławskiego, świętej pamięci autora, który stworzył wielkie dzieło na temat mieszkańców gminy Dobrzyniewo Duże, miejscowości, po prostu historii gminy.
Przede wszystkim w folderze są te podstawowe informacje związane z dziedzictwem kulturowym gminy Dobrzyniewo Duże, a więc mamy tutaj opisane obiekty, które są wpisane do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków, czyli te najważniejsze, ale też opisuję tutaj te, które się znalazły w Gminnym Rejestrze Zabytków, a także te, które, tak jak przykłady budynków drewnianych, tych starych chałup, które już nie istnieją, a które udało mi się zdokumentować, sfotografować jeszcze przed ich rozbiórką, tak żeby pokazać też te zmiany, które zachodzą, jak szybko to dziedzictwo ginie i myślę, że też o tym jest to wydawnictwo.
W trakcie konferencji znamienici goście, jak doktor Artur Gaweł, dyrektor Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej, czy Dan Wołkowycki, jakby pracujący na Politechnice Białostockiej, którzy tworzyli nam te foldery o tym dziedzictwie kulturowym i przyrodniczym, opowiedzą o walorach naszej gminy tutaj dla zebranych mieszkańców, uczniów, przedstawicieli jakby Rady Gminy. I dodatkowo też porozmawiamy o aspektach turystycznych na naszej gminie. Będzie też dyrektor Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej oraz przedstawiciel firmy prywatnej, która zajmuje się turystyką.
Niestety ta tradycja przekazywania Nieraz bardzo ciekawych legend, podań związanych z jakimś miejscem ginie. Niestety żyjemy w takich czasach, że coraz mniej mamy osób, które przekazują tą tradycję, coraz mniej wiemy o tej swojej tradycji. Dlatego takie spotkania jak dzisiaj są niezwykle cenne, zwłaszcza że uczestniczy w nich młodzież, bowiem na pewno będzie tak, że ich rezultatem będą ci młodzi ludzie zwracali na to uwagę, na coś, co często mijali obojętnie do tej pory, a teraz już będą wiedzieli, że powiedzmy taki niewielki cmentarz ewangelicki, który w Dobrzyniewie Kościelnym się znajduje i praktycznie go nie widać, jest to niezwykle cenne miejsce, świadczące o tym, jak bogata, jak niezwykła, jak kiedyś ta historia gminy Dobrzyniewo czy samej miejscowości Dobrzyniewo jest ciekawa i warta tego, żeby ją poznawać.
Cieszę się właśnie, że taka promocja udała się w naszej gminie, tak? Zawsze chciałem, żeby taki projekt w naszej gminie powstał, dlatego że to coś zostaje w gminie, jakiś folder, jakaś książka, a to jest bardzo ważne, tak? Tym będziemy promować właśnie naszą gminę, wyślemy te wszystkie publikacje do głównych bibliotek w kraju i miejmy nadzieję, że to będzie jakiś oddźwięk tak promocyjny naszej gminy.